No i tym sposobem dotarliśmy do ostatniej części szkolenia. Do tej pory ogarnęliśmy moduł administracyjny, omówiliśmy moduł tworzenia galerii ściennych i został przed nami ostatni krok, czyli prezentacja klientowi tego, co stworzyliśmy. Ale zanim przejdę do omawiania modułu prezentacji, chciałbym przypomnieć, jak wygląda cały proces sprzedaży z Printovskim. Podkreślam to, bo to bardzo ważne. Printovski jest tak zaprojektowany, że sprzedaż fotografii jako galerii sztuki to proces. To podróż klienta, to taka ścieżka, przez którą po, krok po kroku należy przeprowadzić klienta. Jak pamiętasz z jednego z poprzednich filmów, proces sprzedaży jest trzyetapowy, przebiega według procedury Walls for Art i w pierwszym etapie po prostu sygnalizujemy klientowi, że istnieje takie rozwiązanie jak Wall and Pics, że zdjęcia, które, które zrobimy w czasie sesji, będziemy mogli zaserwować w formie pięknych i trwałych domowych galerii sztuki. No i tutaj na tym spotkaniu dajemy klientowi próbki, namiar na stronę Wall and Pics, tak żeby mógł sobie poczytać, zobaczyć, o co w tym chodzi. W drugim etapie przygotowujesz dla klienta prezentację, przygotowujesz dla niego projekty ścian z konkretnymi zdjęciami umieszczonymi na tych ścianach. To jest w etapie drugim i w etapie trzecim po prostu prezentujesz to, co wcześniej w ramach sesji przygotowałeś, czyli robisz prezentację zdjęć najlepszych sesji plus prezentację gotowych projektów ścian. No i, i może, jeżeli klient będzie miał chęć, to możecie spokojnie sobie edytować te ściany, przesuwać, powiększać, pomniejszać obrazy, podmieniać i tak dalej, i tak dalej. I właśnie teraz pokażę Ci, jak to zrobić w aplikacji.